Księga Powtórzonego Prawa, rozdział siedemnasty. Nie złożysz ofiary dla Pana, Twojego Boga, z cielca lub jagnięcia, które mają wadę, czyli jakiekolwiek braki, bo tym brzydzi się Pan, Twój Bóg. Jeśli w jednym, mia- jeśli w jednym z miast, które ci daje Pan, Twój Bóg, znajdzie się mężczyzna lub kobieta, którzy będą czynić to, co nie podoba się Panu, Bogu Twojemu, przekroczą Jego przymierze, zaczną służyć innym bogom i będą czcić słońce, księżyc albo wszystkie zastępy nieba, czego zabroniłem, a, a, i gdy zostanie ci o tym doniesione, ty wysłuchasz tego i zbadasz dokładnie całą sprawę. Gdy się okaże, że ta wiadomość jest prawdziwa, bo istotnie dopuszczono się w Izraelu takie właśnie, właśnie obrzydliwości, wtedy zaprowadzisz mężczyznę, mężczyznę lub kobietę, którzy dopuścili się takiego zła, do bramy miasta i tam będziesz ich kamienował, aż umrą. Winny ma być skazany na śmierć. Na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków nie wolno skazać go na śmierć na podstawie zeznania jednego świadka. Najpierw świadkowie podniosą na niego rękę, aby go zgładzić, później dopiero cały lud będzie go kamienował. Tak usuniecie zło spośród was. Jeśli zdarzy ci się trudna do rozstrzygnięcia sprawa sądowa dotycząca zabójstw, sprzeczek, zranień, której nie rozstrzygnął sąd miejscowy, wtedy, niezło, wtedy niezwłocznie pójdziesz do miejsca, które wybierze sobie Pan Twój Bóg. Udasz się do kapłanów lewickich i do, sędzie, i do sędziego, który w tym czasie będzie pełnił swój urząd.
Poradzisz się ich, a oni zawyrokują w tej sprawie. Zastosujesz się do orzeczenia, jakie ci wydarza w miejscu, które Pan sobie wybierze, i pilnie wykonasz wszystko, o czym cię pouczą. Masz się ściśle zastosować do pouczenia, jakie ci dadzą, i do rozstrzygnięcia, jakie orzekną, w czym nie zaniechaj ich wyroku. Gdyby jednak człowiek uniesiony pychą postąpił wbrew orzeczeniu, nie słuchając ani kapłana pełniącego tam urząd na cześć Pana, Twojego Boga, ani sędziego, ma ponieść śmierć. W ten sposób usuniesz zło z Izraela, a gdy cały lud usłyszy o tym, będzie się bał i już więcej nikt nie uniesie się pychą. Gdy wejdziesz do kraju, który Pan Twój Bóg daje ci w posiadanie, kiedy już w nim zamieszkasz i powiesz sobie: chcę ustanowić nad sobą króla, tak jak to jest u wszystkich narodów, które mnie otaczają, to będziesz mógł ustanowić nad sobą króla, którego wybierze Pan Twój Bóg. Na króla wybierzesz jednego spośród twoich braci. Nie możesz ustanowić nad sobą cudzoziemca, który nie jest twoim bratem. Król nie powinien nabywać dla siebie zbyt wielu koni, ani posyłać ludzi do Egiptu, by tam ich wiele kupowali, ponieważ Pan wam powiedział: nie wolno wam już nigdy wracać na tę drogę. Nie powinien brać sobie zbyt wielu żon, gdyż to mogłoby uwieść jego serce. Nie powinien także gromadzić dla siebie nadmiernej ilości srebra ani złota. A gdy już zasiądzie, gdy już zasiądzie na tronie, sporządzi sobie w księdze odpis tego prawa z tekstu, z tekstu kapłanów lewickich. Potem będzie je miał przy sobie i będzie je czytał przed, przez wszystkie dni swojego życia.
Aby się nauczył bojaźni wobec Pana, swojego Boga, przez gorliwe wypełniane, wypełnianie wszystkich słów prawa i ustaw, żeby jego serce nie wynosiło się nad braci, aby nie odszedł od tych przykazań ani na krok. Dzięki temu przedłuży dni swojego królowania w Izraelu, tak on, jak i jego potomkowie.